W końcu chociaż jeden dzień słoneczny, albo bardziej można powiedzieć wieczór słoneczny. W każdym razie no, pasowało coś wykorzystać ten moment tego słońca i tak zwanym międzyczasie, gdy laser mocno pracował i coś tam rzeźbił, ja postanowiłem tutaj mm, pozaklejać klejem dziury, które powstały. Dawniej tutaj w ogóle pod tymi schodami był taki mój składzik na drewno, więc nikt się nie przejmował, jak to wygląda od spodu. No, dzisiaj to troszeczkę ma inne zastosowanie, bo widzicie, że jakaś tutaj sofa tymczasowo, jakieś tutaj dzieciaki mają swój plac zabaw, żona kwiatki i tak dalej, drzewka. No i to zrobiło się bardziej taka część użytkowa. No a w momencie, gdy była tutaj taka kratka drewniana oddzielająca, zasłaniająca ten mój składzik drewniany, w zimie, gdy była wilgotna, mokra zima i mroźna, po prostu kostka dźwigała do góry i wbijała taki, tą ściankę, taką kratkę z listewek tutaj bezpośrednio, no można powiedzieć, w sufit tych schodów, czy spód tych schodów i porobiło dziury. Też nikt się nie przymierzał nigdy i nie przykładał do tego, żeby to jakoś lepiej e, położyć to, ten styropian, zaciągać tutaj klejem i tak dalej, i tak dalej, ponieważ to było taki, miał być przysłowiowy grajdołek. No i jak światło, słońce przyświeci, no to jest tragedia. E, ja tutaj pozaciągałem troszeczkę klejem. Będę chciał e, tutaj to jeszcze zeszlifować, ewentualnie a jeżeli to strasznie będzie mnie bolało, to zaciągnę jeszcze raz klejem i wtedy dopiero zagruntuję i pomaluję na kolor taki jak ogrodzenie, czyli taki grafit, czy jakoś tak, antracyt. Tutaj pamiętacie ściankę, którą robiłem z deski kompozytowej. Tam troszeczkę się pokrzywiło, bo luźniejsze zrobiłem te deski i w momencie, gdy słońce przyświeciło, wszystko się zrobiło troszeczkę luźniejsze i pozjeżdżały, ale zrobię sobie tam takie e, dystanse i powkładam tutaj i będzie wszystko ok. No dobra, no to tyle, jeżeli chodzi o, tą, e, o to wejście na shorta. A jutro, e, jutro do pracy, więc może po południu, jeżeli będzie słońce na to pozwoli, to dokończę to, a jeżeli nie, no to w kolejnych dniach w oczekiwaniu na słoneczną pogodę. Pozdrawiam wszystkich, życzę dużo słońca i do zobaczenia w kolejnych shortach, filmach. Cześć!